Dzień dobry i witajcie w drugim odcinku naszej serii The Walking Dead. Dzisiaj będziemy próbować odpowiedzieć na pytanie, co to znaczy być człowiekiem. I zadajemy te pytanie dlatego, że w tej serii nadchodzi moment, gdzie spotykamy ludzi, którzy wierzą, że te zombie w tym serialu to są prawdziwi ludzie, że to są żywi ludzie. I nadchodzi moment, gdzie muszą sobie zadać pytanie, co wyróżnia właśnie ich, tych żywych, od tych zombie. <clears throat> I w ten sam sposób możemy my sobie zadać pytanie, co wyróżnia nas od roślin albo zwierząt, co jest takiego specjalnego w nas, co nas wyróżnia od tych wszystkich innych rzeczy. Tak, weźmy na przykład rośliny, jest to dość oczywiste, tak, że na przykład my jako ludzie umiemy się ruszać, rośliny nie umią chodzić na przykład, ale wiemy, że są ludzie tam na świecie, którzy nie umią się ruszać, ale my na przykład umiemy, mamy świadomość naszych akcji, mamy świadomość tego, co robimy, jak się zachowujemy. Rośliny nie mają takiej świadomości. My także czujemy emocje i odpowiadamy na nasze warunki wokoło nas różnymi emocjami i w taki sposób jesteśmy wyróżnieni właśnie od roślin, od drzewa, tak? Ja mam emocje, mam świadomość moich akcji. Ale co wyróżnia nas od zwierząt? Bo osoba, która na przykład wierzy w ewolucję, dla takiej osoby człowiek to jest po prostu tylko inny gatunek zwierzęcia, że my wszyscy jesteśmy zwierzętami. Więc może porozmawiamy trochę na temat ewolucji. Ja jestem chrześcijaninem, więc mi teoria ewolucji niezbyt pasuje, niezbyt według mnie ma sens, ale nie tylko z powodu, że ja wierzę w Biblię, ale też z powodu dlatego, że teoria sama w sobie czasami nie ma sensu, jest dużo dowodów, dlaczego teoria ewolucji na przykład nie mówi nam prawdy na temat, skąd my pochodzimy i kim my jesteśmy. Więc teoria ewolucji to jest teoria, która nam mówi, że na początku znikąd pojawiły się organizmy jednokomórkowe i z czasem te organizmy rozwinęły różne mutacje i jak się rozmnażały, to nagle te organizmy poszły z jednokomórkowych do dwukomórkowych organizmów i tych komórek się więcej budowało i budowało i stąd z czasem przyszły nowe gatunki, najpierw ryb w wodzie i z czasem te ryby właśnie też ewoluowały, że mogły oddychać powietrzem i że mogły chodzić po lądzie. Ale jest kilka rzeczy, które według mnie tutaj nie ma dużo sensu. Może ktoś, kto wie więcej, może są odpowiedzi na to, ale jest kilka rzeczy, które mi na przykład nie pasuje.
Po pierwsze, uczymy teorię ewolucji jako fakt. I jak to działa w nauce, to jest tak, że najpierw tworzymy teorię, żeby wytłumaczyć coś, czego na razie nie rozumiemy. I mamy tą teorię i tą teorię testujemy i próbujemy ją udowodnić. Ale niestety z teorią ewolucji, ta ewolucja zajmuje miejsce przez miliardy lat i dlatego nie umią zrobić żadnego testu, który udowadnia teorię ewolucji. Więc zamiast testować tę teorię ewolucji, to oni patrzą na to, co jest nam dostępne teraz, czyli właśnie różne rzeczy w ziemi, kości i na podstawie tego mówią, że to jest dowód na ewolucję. Więc porozmawiamy może o tych kościach, które znajdują w ziemi. Z tego, co ja wiem i z tego, co ja przeczytałem, to oni biorą właśnie te różne szkielety i na podstawie jak głęboko w ziemi są i jak podobne są do innych szkieletów, oni je łączą i mówią, ok, ten szkielet wygląda trochę bardziej tak jak może małpa i ten szkielet, i potem znajdują inne szkielety, które coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej wyglądają jak ludzie. I po pierwsze, to według mnie nie ma dowodem na ewolucję, bo to jest tak, jakbyśmy wzięli, powiedzmy za kilka tysięcy lat, oni wykopią ludzie szkielet konia i szkielet zebry i popatrzą, ok, jest mała różnica, więc może ta zebra była pierwsza i kilkaset tysięcy lat później ewoluowała w tego konia. My wiemy, że to jest nieprawda, bo zebra i koń to są dwa różne zwierzęta, ale jest to coś, co na podstawie kości byśmy nie mogli wiedzieć, bo nas wtedy nie było, tak? I na ten sam sposób według mnie, jak my znajdujemy te kości tych małp czy pradawnych ludzi, jak oni to wierzą, według mnie to nie ma dużo sensu, bo jedyne, co nam to pokazuje, to jest to, że kiedyś istniało zwierzęcie z takim szkieletem. I nie mamy żadnego sposobu udowodnić, czy ten szkielet jest połączony do tego, ten do tego, ten do tego. Więc według mnie nie ma to dobry dowód na ewolucję. Także nie ma żadnego połączenia, jak dotychczas z tego co wiem, nie znaleziono żadnych połączeń, które pokazują ewolucję jednego gatunku do innego. Nie ma żadnych połączeń, gdzie widzimy, że ryba ewoluowuje do zwierzęcia, które chodzi po lądzie. Nie znaleźliśmy niczego, co to udowadnia. Wiem, że kilka lat temu był ktoś, kto powiedział, że znalazł ten brakujący link, ale się okazało, że to było kłamstwo, że to było nieprawdziwe dowody, że to on sztuczne zrobił kości. Więc dlatego mi teoria ewolucji nie siedzi. Także jest prawo w właśnie prawach termodynamiki, I to się nazywa się to entropy, entropia. I co entropia mówi, to jest to, że numer entropii pokazuje nam ilość chaosu do porządku. I czym większy ten numer entropii, tym więcej chaosu. I podług praw termodynamiki wiemy, że nie możemy dostać porządku z chaosu. Te prawo nam mówi, że zawsze porządek idzie w stronę entropii, idzie w stronę chaosu. Nigdy w drugą stronę. Chaos nigdy nie zmienia się w porządek. Porządek zawsze zmierza w stronę chaosu. I naukowcy twierdzą, że nasz świat w tym momencie idzie z porządku do chaosu. Więc dla mnie nie ma to za dużo sensu, jak z wielkiej eksplozji, z jednego z największych chaosów, jaki moglibyśmy sobie wymyśleć, tak? Wielka eksplozja, która stworzyła ten wszechświat. Jak z chaosu może stać się porządek? Jak z braku informacji bierzemy informacje, tak? DNA, przecież to jest organizacja według naukowców chaosu w porządek, chaosu w informację. Jest to coś, co według teorii praw termodynamicznych, według entropii nie powinno się dziać. Ale ja jestem chrześcijaninem i ja wierzę to, co pisze w Biblii, tak, że Bóg stworzył ten świat, ale jest dużo chrześcijan, którzy twierdzą, że tak, Bóg istnieje, ale Bóg stworzył ten świat właśnie przez wielki wybuch i stworzył ten świat przez ewolucję. I ja się może z tym nie zgadzam, ale jeżeli ktoś w to wierzy, to jest to no okej, jest to temat, na który możemy rozmawiać. Nie ma to temat, który pozbędzie cię twojego zbawienia, ani nic takiego. Jest to po prostu różnica właśnie, jak my interpretujemy Biblię. Ale może też dla tych, którzy wierzą, którzy biorą Biblię na 100% jako fakt historyczny. Wiecie, w Biblii pisze, że Bóg stworzył świat w 7 dni. Ja wierzę, że nasz Bóg jest wszechmocny i że Bóg nie potrzebuje 7 dni, żeby stworzyć świat. Tak? Jeżeli wierzymy w Boga bez limitów, to według mnie, ja myślę, że Bóg jakby chciał, to mógłby wszystko stworzyć w jeden dzień albo w jedną minutę, tak? Więc pisze w Biblii, że 7 dni. Według mnie Bóg nie potrzebuje 7 dni. Więc może też branie wszystkiego na 100% jako fakty historyczne z Biblii to też może nie zawsze jest najlepsze podejście. Ale Może spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie właśnie, co według mnie wyróżnia nas od zwierząt, tak? Załóżmy, że teoria ewolucji jest prawdą, że pochodzimy z ewolucji. Co wyróżnia mnie jako człowieka od wszystkich innych zwierząt? Co mnie od nich wyróżnia? Ja sądzę, że co mnie wyróżnia od innych zwierząt, to jest moja moralność. Nasza moralność. Fakt, że ja jako człowiek znam różnicę pomiędzy dobrem a złem. Jest to coś, co żadne zwierzęcie nie ma, tak? Ale możemy powiedzieć, no, że ja mam psa, moi rodzice mają kilka psów, tak? Mają kilka psów i te psy wiedzą, że na przykład nie mogą sikać w środku. Ale tak naprawdę, co tu się dzieje, to nie ma to, że moje zwierzęta wiedzą, moje psy wiedzą, że nie powinny sikać w środku. To, co one wią, to jest to, że jeżeli nasikają w środku, to będzie za to kara, a jeżeli pójdą sikać na przykład na zewnątrz, to będą za to wynagrodzone. Więc one tak naprawdę nie znają różnicy pomiędzy dobrem a złem, tylko wiedzą, że za to jest kara, za to jest nagroda. I to nie ma sposób, w jaki my jako ludzie funkcjonujemy, tak? Bo my wiemy, że nieważne, czy jest nagroda, czy jest kara, są rzeczy, które są dobre do zrobienia, a które są niedobre, tak? Często jest tak, że my zostaniemy na przykład ukarani, jeżeli zrobimy to, co jest dobre. Jeżeli jesteśmy z grupą na przykład przyjaciół, którzy chcą na przykład coś zwandalizować. My wiemy, że wandalizm jest niedobrą rzeczą, tak? Jest to rzeczą, którą nie powinniśmy zrobić, ale jeżeli na przykład nie będziemy wandalizować z naszymi kolegami, to oni nas za to ukarają, tak? Nas wyśmieją. Więc my nie jesteśmy tak samo jak zwierzęta. My nie działamy na podstawie kary i wynagrodzenia. My działamy na podstawie, że jest moralność i wiemy różnicę pomiędzy dobrem a złem. Jest to coś, co zwierzęta nie mają. I we filozofii jest konwersacja, jest debata, czy nasza moralność jest subiektywna, czy jest obiektywna. Różnica między subiektywną a obiektywną moralnością jest taka, że subiektywna moralność jest to moralność, że jeżeli mamy subiektywną moralność, to każda osoba wymyśla sobie swoje własne prawa, co jest dobrem, a co jest złem. Pod obiektywną moralnością zakładamy, że wszyscy mamy te same pojęcie dobra i zła. Mamy te same pojęcie dobra i zła, tak? Ja wierzę, że mamy obiektywną moralność, moralność, która pochodzi od Boga i wierzę w to dlatego, że jeżeli my postanowimy, że mamy subiektywną moralność, to wtedy tak naprawdę nie ma żadnej moralności, bo jeżeli ja mogę wymyślić sobie swoje własne prawa i ja mogę zdecydować, co jest dobre i złem, to wtedy każda inna osoba też może wybrać sobie własne prawa.
I wtedy na jakiej podstawie ja mogę iść do, powiedzmy, jakiegoś mordercy i mu powiedzieć, że on na przykład wierzy, że jest to okej, żeby zamordować inną osobę. Jeżeli każdy wymyśla sobie własne prawa, to kim ja jestem, jaki ja mam autorytet powiedzieć temu mordercy, że jego prawa są nie okej? Tak, pod subiektywną moralnością właśnie mamy ten problem, że nie ma żadnej prawdziwego dobra, nie ma żadnej prawdziwego zła. Dlatego ja wierzę, że mamy obiektywną moralność. Moralność, której my nie możemy sobie wybrać, jest to moralność, która jest nam dana. I czym więcej studiuje się na przykład filozofię, to tym bardziej zauważymy, że jedyny sposób, w jaki możemy mieć obiektywną moralność, jest jeżeli ktoś nam ją da. Że obiektywna moralność nie może właśnie powstać z chaosu, że musi ona być dana. Dlatego ja wierzę w Boga i ja wierzę, że Bóg nam daje obiektywną moralność. Więc żeby odpowiedzieć na nasze pytanie, które sobie dzisiaj zadajemy, co nas czyni człowiekiem, co nas wyróżnia od zwierząt i roślin, jest to według mnie to, że my znamy różnicę pomiędzy dobrem a złem. Że my nie jesteśmy maszynami, tylko mamy wolną wolę i my wiemy różnicę pomiędzy dobrem a złem.